Za nami pierwsza kolejka halowej piłki nożnej Champions League w Chabielicach. Pierwszą bramkę dla naszej drużyny zdobył Tomasz Miksa po dobrym podaniu z rzutu rożnego Mateusza Stolarczyka. Drugą bramkę strzelił nasz bramkarz Ryszard Mielczarek. Po pierwszej połowie jeden do jednego ostatecznie Young Boys przegrał dwa do siedmiu.
Jak skomentujesz e, pierwszą połowę?
Pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu. jeden jeden prowadziliśmy jeden zero po golu Tomka Miksy. Bardzo ładna bramka pod poprzeczkę, bramkarz nie miał nic do powiedzenia. Yy, Po błędzie jednego z naszego zawodników rywale prowadzili szybką kontrę. Klepka jeden jeden i, i remis. Druga połowa.
E, Pierwsza połowa bardzo dobra w waszym wykonaniu, w drugiej czegoś zabrakło.
Myślę, że zabrakło jakiejś, nie wiem, skuteczności, zacięcia. Chyba byliśmy zbyt pewni siebie. Rywale trochę przycisnęli, gdzieś się rozsypała nasza obrona.
Wid-
Szybko strzelili trzy bramki, było cztery jeden i ciężko było gonić.
Widać było w waszym zespole braki kondycyjne w drugiej połowie.
Przygotowujemy się, gramy na hali, ale no... Yy, dla nas to jest forma rozrywki, nie jakaś sportowa rywalizacja na sto procent.
A teraz troszeczkę pytanie z innej beczki. Pytanie o obiekt w Chabielicach.
Bardzo piękny obiekt, widać nowy, wielofunkcyjny, dobra przyczepność na nogach, pozazdrościć.
Jakie plany na najbliższy mecz?
Jutro mamy trening, w poniedziałki zawsze na treningi, przedyskutujemy z chłopakami błędy, poprawimy je i postaramy się zagrać lepiej w następnym meczu.
Po pierwszej kolejce Young Boys Rusiec zajmuje dziesiątą pozycję w tabeli.
Co powiesz o spotkaniu rozegranym dzisiaj z Chabielicami?
No było bardzo dobrze, bardzo dobrze było przez pierwsze dwadzieścia minut. No brakło trochę szczęścia w tej pierwszej połowie, bo po, po, powinno być co najmniej cztery jeden, tak bynajmniej z boku patrząc na to było widać po meczu. No przygniataliśmy w pierwszej połowie, no ale później jakieś rozluźnienie w zespole i, i no, no widać konsekwencje braku obrony, no to jest szczególne. W drugiej połowie no brak obrony i szczęścia, no rzut karny niewykorzystany przy stanie na dwa na jeden.
Właśnie przy, przy stanie dwa jeden podyktowany rzut karny dla Young Boys Rusiec. Niewykorzystana szansa. Czy to było powodować chłopaków?
No pewno troszeczkę tak, bo generalnie chciałem sam go wykorzystać, sam strzelać, nie? Ale widziałem Krzysiek, niech strzela, niech strzela, no, no poszedł mocno, uderzenie było silne, bramka wytrzymała, no ale no niestety, no tutaj w tym sporcie, no brak szczęścia, brak szczęścia, no to, to jest to, to słowo, które jest kluczowe w dzisiejszym spotkaniu, które się tu odbyło.
No, w miarę wyrównany był, tylko żebyśmy kurde młodsi, młodsi byli trochę i dorównywalibyśmy im wiekiem, to by było trochę lepiej.
W drugiej połowie przy stanie dwa jeden rzut karny dla Young Boys Rusiec niewykorzystany. Czy to był przełomowy moment w spotkaniu?
No to był przełomowy na pewno, no, bo jakby było wyrównanie, różnie by mogło być. Później żeśmy trochę opadli z sił i, i to zadecydowało.
Następną kolejkę Young Boys Rusiec rozegrają dwudziestego drugiego grudnia o godzinie siedemnastej z pędzącymi kombinerkami.